Pedro Regis, Anguera w Brazylii, orędzie Maryi Królowej Pokoju wraz z krótkim komentarzem. Kochane dzieci, ja jestem waszą matką i was kocham. Proszę was usilnie, byście należeli w pełni do mego Syna Jezusa, gdyż jedynie On jest waszą drogą, prawdą i życiem. Żyjecie w bolesnych czasach i nadszedł czas waszego powrotu do Boga, zbawienia i pokoju. Chcę wam powiedzieć, że nie jesteście osamotnieni. To właśnie w tych trudnych momentach mój Jezus jest bardzo blisko was. Nie zniechęcajcie się. Wasz krzyż dalej będzie ciężki, lecz nie traćcie wiary. Zawierzcie mocy Bożej, a będziecie zwycięzcy. Módlcie się dużo przed krzyżem. Dbajcie o swoje życie duchowe i nie odrywajcie się od drogi, którą wam wskazałam. Odwagi. Wy wiecie dobrze, jak bardzo matka kocha swe dzieci. Dajcie mi swe dłonie, a zawsze będziecie bezpieczni. Przyjdzie wielka burza i dosięgnie domu Bożego. Trwajcie w prawdziwym magisterium Kościoła mojego Jezusa, a nie wciągnie was bagno fałszywych doktryn. Naprzód, w obronie prawdy. To jest wiadomość, jaką dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję za to, że pozwoliliście mi spotkać się z wami tutaj jeszcze jeden raz. Błogosławię was. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. Komentarz. Dziś nasza Matka w szczególny sposób zapewnia nas o swojej matczynej miłości do nas i o czułej opiece, jaką otacza każdego, kto jej się powierzy. Pozwólmy jej się prowadzić i trwajmy wiernie w Bogu poprzez Jego Kościół. Tylko stąd możemy czerpać siłę potrzebną do tego, aby odważnie stawić czoła wszystkim trudnościom, jakie nas czekają, oraz wszystkim kłamstwom, jakie będą nam podawane. Ufajmy całkowicie i powierzajmy się Bogu przez Maryję coraz bardziej. Dzięki mocy nieskończonej miłości Boga zwycięstwo będzie należało do nas. 9 maja 2020.